Mieliśmy wczoraj wypadek, o którym chyba już wam mówiłem. Wpadliśmy do takiej dużej rozpadliny między skałami.
Bardzo dobry dzień, trafiliśmy waypoint, znaczy za dużo na nim nie straciliśmy.
No bardzo dobrze, ale bardzo ciężki i tak bardzo szczęśliwy, powiem szczerze, bo na pierwszym odcinku mieliśmy 3 kapcie.
Gdyby nie Filipe, gdyby nie mój samochód, cały serwis, to mnie tu by nie było, ponieważ tylko oni mnie dowożą do mety, bo dzisiaj było naprawdę ciężko i miałem kilka razy kryzys.
Moi mechanicy musieli wymienić bardzo dużo podzespołów i tak naprawdę musieli podjąć decyzję o tym, których nie będą wymieniać, żeby zdążyć oddać mi sprawny samochód do startu.
Straciliśmy hamulce na ostatnie 80 km, przez co nam się bardzo dłużył odcinek. Walczyliśmy ze skrzynią, bo trzeba było nią hamować.
Czuję się tak, jakbym siedział na pralce podczas wirowania przez 5 godzin.
I dzisiaj na 17 kilometrze auto po prostu przestało jechać w piasku i zakończyliśmy rajd, podjęliśmy decyzję o tym, że się wycofujemy.
Jechaliśmy ostatni 100 km, ten odcinek już bez rezerwy i z zepsutym podnośnikiem.
Piąty etap rajdu Dakar, bardzo, bardzo ciężki fizycznie. Przez 100 km jechaliśmy w camel grasie, czyli po takich kępach traw w piasku. Bardzo jest to męczące dla motocyklistów, bo cały czas rzuca motocyklem.
Dobre miejsce, to było bardzo dużo przygód i bardzo, bardzo ciężki odcinek.
Druga część odcinka to była nawigacja w rzekach wyschniętych, było bardzo ciężko trafić odpowiednią tak naprawdę odnogę rzeki, żeby jechać dobrą trasą. Ale mi się to dzisiaj wszystko udało, strasznie się cieszę z tego odcinku. No i oby tak dalej, oby nie popełniać błędów i jechać do mety.